Хай Твої вірні славлять Твоє царство. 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 Тебе, Господи, усі діла Твої будуть прославляти. Тебе усі Твої праведники будуть благословляти. Вони розголошуватимуть славу Твого царства і розповідатимуть про Твою могутність. Хай Твої вірні славлять Твоє царство, щоб об'явити людським синам про Твою силу та славу величі Твого царства. Твоє царство на всі віки царство, Твоє панування на всі роди й покоління. Хай Твої вірні славлять Твоє царство. Мої уста виголошувати будуть хвалу Господню, благословлятиме усяке тіло Його святе ім'я на віки вічні. Необхідно було постраждати Христові, воскреснути з мертвих і так увійти в свою славу. Алілуя, Alleluja, Alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду і я прийду до вас. Якби ви любили мене, то зраділи би, що йду до Отця, бо Отець більший від мене. І тепер сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał. Umiłowani w Chrystusie, drodzy bracia i siostry, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Pokój daję wam, nie tak, jak daje świat. Mówi dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii od świętego Jana w 14 rozdziale. I bardzo ważne są słowa dla nas, które te słowa pokazują nam istotę, podstawę, osnowę naszego postępowania w życiu i naszych relacji, naszych відносин z Panem Bogiem. Niech nie trwoży się wasze serce i nie lękajcie się.
I tak możemy porównać, jak bardzo często Pan Jezus stawia dziecko małe przed swoimi uczniami, przed swoimi słuchaczami i mówi: bądźcie jak dzieci. I my często zadajemy pytanie, co to znaczy? Co to znaczy być jak dziecko przed Panem Bogiem? I wiemy, że te słowa, które dzisiaj Pan Jezus kieruje do nas, niech nie trwoży się wasze serce, nie lękajcie się, to nie jest powiedziane do dzieci, tylko do ludzi dorosłych. I to jest normalna rzecz, że my przeżywamy, boimy się za jutrzejszy dzień, że myślimy, jak nam zdobyć jedzenie, gdzie kupić ubranie, jak mamy żyć jutro, jak mamy dzisiaj postąpić. Ludzie dorośli myślą o tym. I ktoś nieraz powie, że człowiek, który jest starszy, chory, który nie ma pamięci, albo jest umysłowo chory, nierozwinięty, tylko taki człowiek może nie przeżywać. Każdy normalny człowiek przeżywa za swoje życie. Ale dziecko też jest człowiekiem, dziecko też jest normalne. I pytanie, co jemu brakuje, że ono nie przeżywa. Ale prawidłowo postawione zapytanie, prawidłowa strona poglądu jest taka, że nie pytamy, co jemu brakuje, ale co to dziecko ma w sobie, czego my nie mamy, że ono nie trwoży się, że ono nie lęka się. Każde małe dziecko ma wielką miłość do swoich rodziców, do taty i mamy. Każde małe dziecko ma wielkie zaufanie do swoich rodziców. Każde małe dziecko jest przekonane, że kiedy tato i mama jest obok niego, jest blisko, jemu nie dzieje się żadna krzywda. I naprawdę, jakby my chcieli wyszukać, to nigdy nie zobaczymy małego dziecka, który jest przestraszony koło swoich rodziców, który boi się, co będzie jeść, dziecko, które przeżywa, w co będzie ubrane. Małe dzieci w ogóle o tym nie myślą. Dlatego, że żyją w pokoju z rodzicą. Z rodzicami żyje w takim Bożym pokoju, w Bożym pojednaniu.
I to wszystko nazywa się miłość. I dzisiaj do tej miłości jesteśmy zaproszeni przez Pana Jezusa. Pan Jezus mówi: mój pokój ja wam daję. Nie taki, który świat chce zawojować, zawładnąć. Nie taki pokój, jaki świat nam obiecuje, ale taki pokój, jaki daje Chrystus. Dlatego, że Bóg jest pełen miłości, że Bóg jest miłością, że On kocha nas bezgranicznie. I kiedy my to zrozumiemy, przestajemy się trwożyć, przeżywać i lękać się. I mówi Pan Jezus: jeżeli by wy mnie kochali, to wy by cieszyli się, że ja idę do Ojca, bo Ojciec jest większy ode mnie. W innym miejscu Pan Jezus powie: idę do Ojca przygotować wam miejsce. My teraz, jak dzieci Kościoła, jak żywy Kościół, przeżywamy paschalny czas Wielkanocy i przygotowujemy się do wniebowstąpienia Pańskiego. I przez dzisiejszą Ewangelię Kościół również nas poucza, jak do tego wniebowstąpienia przygotować się. Jak przygotować się do tego momentu, kiedy już my zobaczymy Pana Jezusa, kiedy zostanie nam wiara, kiedy zostanie nam zaufanie, kiedy zostanie nam oczekiwanie na obietnicę, że znowu z Panem Jezusem spotkamy się w wieczności. I Kościół nas na to przygotowuje. I mówi Pan Jezus: jeżeli mnie kochacie, to będziecie cieszyli się, będziecie się radować, że ja idę do Ojca. I dlatego dzisiaj każdy z nas, na ile możemy, starajmy się zrozumieć tą miłość Pana Boga, przyjąć Chrystusa do swojego życia, do swojej codzienności, przyjąć Pana Boga w swoją historię życia, postawić Go na pierwszym miejscu i powiedzieć przede wszystkim sobie, jako ludzie wierzący, że ja teraz nie boję się, co będzie, bo jestem z Panem Bogiem, bo Chrystus przebywa we mnie, bo Bóg jest obecny. Obecny w moich sprawach, obecny w moich myślach, obecny w moich planach życiowych. Bóg jest obecny w każdym tchnieniu mojego życia. I tak jak małe dziecko wierzy swoim rodzicom, ufa swojemu tatowi, swojej mamie, tak samo my zaufajmy Panu Bogu, aby ten lęk nie ogarnął naszego serca, abyśmy się nie trwożyli.
Abyśmy w całkowitym zaufaniu Panu Jezusowi mogli odczuwać, że żyjemy w pokoju, że jesteśmy ogarnięci obecnością Pana Boga. I wtedy również nie tylko będziemy przygotowani na wniebowstąpienie Pańskie, ale też sami przygotujemy się do tego wejścia do nieba, na tą chwilę, kiedy Bóg przyjdzie, aby nas powołać do siebie. Abyśmy zaznawszy pokoju tutaj na ziemi, pokoju Bożego, mogli zasłużyć na ten pokój w niebie, przebywając z kochającym nas Bogiem. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus Pan zmartwychwstał.